E, sorry kolego, pomóc ci w czymś? Zgubiłeś się czy co? Cześć! Witam was moje fany na moim kanale w kolejnym filmie. Oczywiście nie musicie być moimi fanami, wystarczy, że jesteście fanami klocków czy Star Warsu. No i dziś spotykam się z kolejnym setem świata Gwiezdnych Wojen, Star Wars siedem pięć dwa dwa. Są to elitarni pretorianie, moi drodzy. Set nie jest już najświeższy, on oczywiście już swoje miesiące ma. Natomiast no cały czas na niego gdzieś tam polowałem, aż upolowałem go w fajnej cenie. No właśnie, moi drodzy, wielu z was pytało, hej, jak to ten zestaw w haulu pokazywałeś, że zrecenzujesz i tak dalej, a on leży u ciebie w sklepie przy stanie klocków? No właśnie, moi drodzy, on był w bardzo fajnej promocji, że kupując dwa zestawy, ten jeden właściwie miałem w dobrej cenie, dlatego też w dobrej cenie jest na moim sklepie. Więc jeżeli na niego polujecie w fajnej cenie, naprawdę to na moim sklepie przystań klocków kropka p l go tam znajdziecie, moi drodzy. Czy instrukcja nas czymś szokuje? No raczej nie. Standardowa instrukcja, fajnie, że w tym małym takim w miarę formacie, że ona nie była tutaj zgięta też w tym opakowaniu, to jest ekstra. Także nie mamy nic tu specjalnego. Ostatnio ten hype na Gwiezdne Wojny w związku nie tylko z Mandalorianinem, ale i w ogóle epizodem dziewiątym jest taki wielki i dlatego też jako coś mnie właśnie pchnęło. Plus ta promocja, żeby kupić e, ten zestaw, moi drodzy. Opakowanko też tutaj niczym nam nic nie urwie. No fajnie, pretorianie sobie walczą, z tyłu zaprezentowane, że tu ma opcję bawialną, oto i taką. No i ten smutny, zagubiony Stormotrooper. Czemu mówię, że jest smutny i zagubiony? No jak to, moi drodzy, nie być? Ciężko nie odnieść wrażenia, no że on jest taki tutaj trochę chyba fragmentem komicznym w tym <laughs> zestawie. No bo kurczę, wiecie, tu pretorianie, super, battle pack z pretorianami, a tu jeden taki Stormotrooperek, moi drodzy. Nagle Stormotrooperek niczym się nie wyróżniający, sam jest chyba zły na to, że on do tego zestawu trafił. No identycznego chociażby ostatnio mieliśmy w gazetce, no to one się często powtarzają, także moi drodzy, bardzo często. Także tutaj tym Stormotrooperem nie będziemy się zajmować. Ty, kolego, idź sobie. Idź sobie tam na kanał y, gamingowy Klocko Grał, idź sobie pograć z ziomkami w minigolfa, tak. Potrzebują trzeciego, tak, czwartego nawet, no, idź, idź. E, moi drodzy, skupmy się więc na tym, co tutaj jest najważniejsze. No i jak dla mnie, wiele plusów, wiele minusów. E, oczywiście przejdziemy sobie po kolei teraz do wszystkiego. Przede wszystkim e, ten zestaw dla mnie troszkę wygląda jak taki typowy zestaw hej, kup, zbuduj, postaw na półce, niech on tam stoi, niech on tam się ładnie prezentuje i to tyle. Dlaczego też tak mówię? Chociażby z mm, tego samego, sa, samego buildu tej konstrukcji. Czekajcie, ja tylko zdejmę ekipków, żebyście to bardziej widzieli. No bo spójrzcie, tutaj mamy tą arenę taką do walk, również taką mocno umowną, ją sobie skrytykujemy oczywiście za chwilę. Natomiast chodzi mi o ten tutaj motyw tutaj. O, widzimy?
Jedno tutaj takie, o, mamy wypustkę tutaj, drugą wypustkę mamy tutaj. No i to jest takie stricte, że wiecie, czy skrzynka na broń, nie, żeby nie stała osobno, czy to, żeby nie stało osobno. Wszczepcie to sobie tu, niech wam się pięknie prezentuje na półce. No ja to osobiście tak odbieram, moi drodzy, ze strony LEGO, że to miało właśnie taką funkcję spełniać. No ale okej, na to się jeszcze nawet tak nie gniewam, moi drodzy. Jeżeli chodzi o tutaj skrzy-, skrzynkę na broń, no właśnie, jak to nazwać? Bardziej stojak na broń. O, on tutaj, jak widzimy, ma cztery te klocki chwytające, no właśnie dlatego, że mamy cztery brońki. No, no właśnie, bo blaster również jak sam Hipek został potraktowany po macoszemu, czyli ma być z boku, a nie wisieć na, na chwytakach, moi drodzy. No, ale, ależ ktoś tego Stormtroopera musiał nienawidzić, moi drodzy. Ależ ktoś go musiał bardzo nie lubić, tak? No ale cóż zrobić, moi drodzy. To chyba są właśnie do stud shooterów dwa dodatkowe, żeby on sobie mógł nimi strzelać. Ja nie lubię tych stud shooterów, co już wiemy. Przyjrzyjmy się więc samej, moi drodzy, konstrukcji. Jak już ustaliliśmy po kolejności. Przyjrzyjmy się. Tak, no nie ma tu za bardzo o czym gadać. No mamy dwa te kręcące się. One oczywiście są na tym kręcącym się klocku. Tu zabezpieczenie ślizgowe, żeby nie było z tym żadnych problemów, absolutnie. No i to nam się w ten sposób mogło fajnie, pięknie kręcić. Nic więcej tak naprawdę tu nie ma. Taki fragment, którego w filmie nie widzieliśmy, bo czegoś takiego nie było, co możemy przez co możemy wnioskować, że to jest taki fragment ćwiczebny gdzieś tam na zapleczu. Gdzieś ten Snoke na zapleczu miał takie miejsce, gdzie sobie właśnie w ten sposób trenowali. Jak same się sprawdzają te? Powiedziałbym, że słabo, że nie za fajnie, przynajmniej dla mnie. Gdyby może jeszcze, wiecie, tu były takie techniki, na przykład, że tu, o, tu gdzie teraz pokazuję, kręcimy i to się kręci, byłoby lepiej, a tak rękami, no moim zdaniem nie spełnia to do końca fajnej takiej roli, jak, jakby miało spełniać, no bo kurczę, dobra, okej, nawet sobie bierzemy tutaj dwóch tych pretorian, no i robimy sobie tak, no ale czy, czy ja się przy tym świetnie bawię? No średnio. Fajnie by się pobawił, jakbym wpadł na mój kanał W T F i poglądał podróbki. No bo co, co to za walka, moi drodzy? Zupełnie inna i słabsza niż takie, wiecie, fiu, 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 rączkami, moi drodzy. To jest moja opinia, oczywiście wasza może być inna, nie mówię. Po prostu słabe, nie rozumiem do końca takiej opcji bawialnej. Na siłę uważam, że jest po prostu tutaj dodana. No i moi drodzy, jeżeli chodzi o konstrukcję, to tutaj właściwie kończymy sobie omawiać konstrukcję. No i omówmy teraz to, co jest w zestawie najważniejsze, czyli te trzy figurki, a nawet poniekąd cztery, chociaż no chyba nie jest oficjalnie, bo droidy często nie są liczone oficjalnie w zestawach. Moi drodzy, Pretorian, tutaj również w ogóle ciężko nie mieć takiego wrażenia. Wiecie, częstokroć się śmiano, że te nowe Stormtroopery przypominają kaczki, kaczory Donaldy i tak dalej z Disneya, ale kurczę, jak przyjrzymy się temu czemuś, szczególnie z boku, no czy też nie? Aj, dzisiaj to zauważyłem, jakoś mnie tak boli. Moi drodzy, żeby nie było, tych dwóch Pretorian jest identycznych, dlatego omówimy sobie tylko jednego, gdyż mówię, oni są identyczni. No i przyjrzyjmy się, druk ładny, wszystko ładnie, fajnie, że to jest nadrukowana sukieneczka, a nie materiałowa, ja nie lubię tych materiałowych sukieneczek, także fajnie. Myślę, że nie tylko ja ich nie lubię, brudzą się i, i w ogóle nic takiego fajnego nie wnoszą.
Ładnie tutaj też na tej klacie jest to wszystko porobione, no estetycznie dokładnie tak jak w filmie, dokładnie tak jak w realności, moi drodzy. Z tyłu również jest też nadruk, bardzo fajny, tutaj jest ten, oczywiście się trochę rusza, to nie ma cudu, patrzcie jaki on jest fajny, ileż z niego będziemy mieli możliwości mocowych do jakiegoś, nie wiem, kapitana Kraba chociażby, czy kogoś takiego kapitana krewetki. No, jak prezentuje się z tyłu tutaj jego hełm również widzicie, fajnie, że o niego zadbano, że nie jest on po prostu płaski. Pewnie mógł być, bo ja nie kojarzę, czy mój film jakoś zaprezentowałem tak bardziej, chociaż oglądałem kilka razy. Sam hełm to jest oczywiście majstersztyk, no spójrzcie, jak on jest pięknie nadrukowany, tu wszystko, wyżłobienia tutaj, no naprawdę wygląda to fajnie, słoneczko mu nie przyświeci tu z góry. Jeżeli jesteście ciekawi, byliście zawsze ciekawi, co oni mają pod y, tymi maskami, kto to jest ci pretorianie, co, dlaczego. Ja do końca się nie czepiam, że Disney tego nie wyjaśnia, absolutnie nie, nawet uważam to swój urok. Pamiętajcie, w starej trylogii też tego nie tłumaczono i nikt się nie czepiał, moi drodzy. No to ujawniam rąbek tajemnicy, kto to jest, co mają pod maską. Tak jest, moi drodzy, nie mają nic pod maską. A, no cóż, nie mają nic pod maską, czerwona główka. Uważam troszkę za niefajne to, ale z drugiej strony nie wiemy, kim są ci pretorianie, więc albo był to duży spoiler, albo przypuszczalnie nie ma takiej wiedzy, więc Lego co tu miało zrobić biedne, nic nie mogło zrobić. Upewnijmy się jeszcze, czy drugi pretorianin również, bo on ym, wam tutaj pokażę, zaraz brońki też spokojnie obejrzymy. On również oczywiście jest identyczny, więc ciało, nie liczcie, że tutaj jest inne, ale oczywiście ten hełm się różni. Również z tyłu on się różni od e, tamtego, żeby nie było, że tutaj chociażby tył odgapili. Bardzo fajnie jest to zrobione. No i oczywiście tu mówię, detalowość taka pełna, ekstra. Naprawdę się tu postarano i jest to taki rarytas, który się często mm, raczej nie będzie pojawiał, no bo gdzież on się jeszcze w dwóch czy trzech setach pewnie u Lego pojawi, gdzieś tam sala Snowa Trołka, czy Snoke'a, czy będzie miała jakąś reedycję? Chyba też już wątpię. Natomiast co ma ten pod maską? No to moi drodzy, sprawdzamy. Co? Joey? Joey z Friendsów? Niemożliwe. Nie, dobra, moi drodzy, nie będę was więcej wkręcał. Joey z Friendsów. Tak, chciałem tylko zrobić, wiecie, żeby było zabawnie, natomiast nie jest to oczywiście Joey z Friendsów. Joey z Friendsów miał już swoją recenzję, więc Joey też idź, albo i tam graj jeszcze ze Stormtrooperami w, w golfa. No cóż, moi drodzy, nie, również tutaj mamy i czerwoną główkę, także nie ma zaskoczonka. No i całkiem ciekawy, bo ja go gdzieś tam, wiecie, przez to, że on był w tle i tak dalej, cały czas olewałem tego gościa, a on jest całkiem ciekawy. Cóż, sama walka z droidem na miecz świetlny, no okej, nigdy w Gwiezdnych Wojnach to nie sprawdzało, zazwyczaj te droidy były szybko krojone, szybko się ich pozbywano i tak dalej. Ale chociaż technicznie, wiecie, z algorytmami ze wszystkim powinny mieć duże szanse. On ma tak ruszaną rączkę, plus oczywiście ta rączka rusza mu się tu, przy czym rusza się całe to kółko, żeby nie było, to nie tylko, że ten klocek się tu rusza. Bałem się, że one będą łatwo odpadały, te klocki, ale jakoś tak nie. Ma ten jeden wizjer, ma tutaj z drugiej brońkę, więc strzelanko i siekanko, no super wow. Ze spodu ma tego studa, na początku zastanawiałem się, po cóż tu ten stud, on psuje cały efekt, ale jest dokładnie po to, żebyśmy mogli przytwierdzić go Mm, tutaj, także bardzo ciekawy robot, który gdzieś tam będąc w tle, ja go mówię, przez to olewałem. Jeżeli chodzi o brońki, mamy dodatkową czwartą brońkę, która jest taka, no i on, oczywiście ona może się również, no właśnie, rozszczepić, ale o, trzeba odpowiednio chycić, moi drodzy. Ciekawa brońka, ale można sobie również nią wiele krzywdy samodzielnie zrobić, gdy nie umiemy machać takim gwiezdnowojennym nunchako, moi drodzy. Natomiast pozostałe brońki, dwie całkiem podobne do siebie, czyli dół taki sam, później ruła, no jeden ma maczetę, drugi ma takie coś na końcu. Druga brońka to, o, już wam pokazuję, e, takie, taki oto, o, dwustronny siekacz z takimi ząbkami, tak? E, no można wiele krzywdy zapewne nim zrobić, żeby było ciekawie, dostaliśmy w zestawie na tyle zapasowych klocków, że ja taką brońkę jeszcze skonstruowałem. Mogliśmy mieć dwie spokojnie zapasowe brońki. Jedyne, czego bym się tu czepił, to trochę gabarytów tegoż, moi drodzy, gdyż mm, gdy się przyjrzymy, no to spójrzmy, tu mi aż wypadło, maczetka mi wypadła, no to spójrzmy, no dwie i pół wysokości, znaczy no dwie wysokości tego gościa, no tak walczyć z trzymetrową brońką, no chyba nie, oni aż takiej tej broni przesadzonej nie mieli. Moi drodzy, reasumując, bardzo fajny, wbrew pozorom set, ale oczywiście show robią tutaj ci trzej gwardziści plus yy, ewentualnie robot, ale też nie do końca. Oni tutaj robią całą robotę, to oni są odpowiedzialni za wszystko. Ten Forever Alone, no właśnie, słabo, sama konstrukcja raczej również, do stania na półce ekstra. No i to ostatnio robi Lego, stójcie na półce, a nic więcej. Mimo wszystko fajnie, ci pretorianie, wiecie, za taką cenę jak mm, ja to kupiłem, czy wy możecie kupić na moim sklepie, jak najbardziej warto, tym bardziej, że pewnie sam pretorian po dwie dychy hula na necie, nie? A tu mam e, trzech, w ogóle super i tak dalej. Czekam na kolejne sety z Gwiezdnych Wojen, pewnie się na jakieś przyczaję. Zobaczymy, jak wyjdzie epizod dziewiąty. Ja jestem wielkim fanem nowej trylogii, także liczę na nią bardzo mocno. Zobaczymy, moi drodzy. Wam dziękuję za kolejny wspólny odcinek. Widzimy się wkrótce oczywiście w kolejnych. Bye!